Witam serdecznie zimowo Państwa wszystkich. Jak widzicie, zimowo, wyjątkowo zimno jest w zimę i nie mam marynarki. Posiadam natomiast ten oto elegancki golfik. I tym golfikiem nawiązać chciałem do tematu planowanego mojego dzisiejszego cyklu przeglądowego za krótko. A no przy okazji, że jest zima, to w Dubaju do 12 grudnia odbywa się doroczna ONZ-owska Międzynarodowa Konferencja Klimatyczna, na której obecny jest również na przykład nasz prezydent pan Andrzej Duda. I chciałem w związku z tym wszystkim, tymi okolicznościami zimy i konferencji klimatycznej coś powiedzieć. W różnych zresztą kontekstach. Ale przeszukując internet i gromadząc sobie, że tak powiem, najważniejsze, jak mi się wydawało, sztućce do konsumpcji, trafiłem na coś, no cóż, posłuchacie Państwo sami na co i wiele się nie musiałem wysilać. Otóż materiał, który znalazłem, nazywa się, będzie dużo cytatów, ale powiem z czego żaden plagiat to nie będzie, mam nadzieję. Materiał nazywa się Równouprawnienie płci dla ochrony klimatu. A opublikowany został 23 listopada. A jego celem jest, i tutaj zaczynam moje cytaty, jak Niemcy poprzez Międzynarodową Inicjatywę Klimatyczną wspierają sprawiedliwość płciową na świecie. Bardzo powiązane wszystko są rzeczy. Teraz będę cytował już obszernie, ale bardzo wartościowy taki oto materiał, który mówi o tym, czym jest szczyt dla klimatu. I cytat. Mamy szansę wypracować narzędzia i metody włączające kobiety, dziewczęta oraz inne grupy zagrożone dyskryminacją. Mówi Deliani Poetriau Siregar. Przepraszam, ale bardzo trudno mi wyspelować to nazwisko. W oparciu o własne doświadczenia z niemiecką Międzynarodową Inicjatywą Klimatyczną, w skrócie IKI. Jak wyjaśnia ekspertka, ta pani, której nazwisko miałem taki problem, jest ekspertką do spraw urbanistyki, problematyki gender i inkluzji społecznej przy Institute for Transportation and Development Policy w Indonezji. Więc podejrzewam, że język angielski jest taki samo w użyciu jak w moich ustach. Przepraszam. Chodzi o to, dalej mówi pani ta, chodzi o to, by dać tym grupom głos i zapewnić im między innymi dostęp do komunikacji publicznej. W sumie ważne. W przypadku wszystkich projektów IKI próbujemy zbliżyć te grupy do przedstawicieli administracji, aby miały one szansę nawiązania dialogu i udział w dyskusji. Cały czas w kontekście klimatu.
Dzięki temu grupy kobiet nie muszą już polegać na innych, jeśli chodzi o wypowiadanie się na temat lub w imieniu swoich społeczności i ich dostępu do mobilności. Przepraszam, jest to zawiłe, ale ta nowomowa nawet mnie zabiła. Dalej jest jeszcze ciekawiej. Poprzez Międzynarodową Inicjatywę Klimatyczną IKI Niemcy wspierają liczne projekty w krajach rozwijających się i nowo uprzemysłowionych. Strategia gender w tej inicjatywie od 2021 roku wyznacza kierunek działań na rzecz sprawiedliwości płciowej. Różnorodne projekty walczą z nierównym traktowaniem i dyskryminacją ze względu na płeć. Trochę się dziwiłem, ale przebrnąłem. Ponieważ potencjał kobiet, osób niebinarnych i osób trans w zakresie wyzwań związanych z ochroną klimatu jest wciąż jeszcze niedostatecznie wykorzystany. Grupy te są specjalnie wspierane. Dalej cały czas ten sam cytat. To, jak istotna jest sprawiedliwość płciowa dla ochrony klimatu, widać doskonale na przykładzie rolnictwa. Tematem tym zajmuje się realizowany w Kenii projekt IKI, równy dostęp kobiet w rolnictwie do informacji klimatycznych i metod adaptacyjnych. Wśród kobiet trudniących się rolnictwem, w tym regionie, znaczy się w Kenii, zauważalna jest specyficzna forma dyskryminacji cyfrowej. Kobiety dużo rzadziej niż mężczyźni posiadają smartfony, jak wiadomo klimatyczne i energooszczędne, i korzystają najczęściej z prostych telefonów komórkowych starego typu. Jednak podobnie jak w przypadku projektów IKI w Indonezji, komunikacja ma tu kluczowe znaczenie. Rozwój usług SMS zapewnia kobietom dostęp do aktualnych prognoz pogody i wiadomości o sezonowych zagrożeniach klimatycznych, a także informacji o rolniczych strategiach adaptacyjnych oraz możliwościach wsparcia finansowego. Przepraszam za ten bełkot, ale cały czas zadam. To nie ja. To jest koniec cytatu. Skończyłem cytowania. Teraz skąd to wziąłem? A no nie, proszę Państwa, nie z jakiegoś portalu poświęconego społeczności LGBT, jakiegoś niszowego. Otóż wziąłem to wszystko ze strony Deutschland.de, która jest serwisem Facit Communication Gesellschaft mit beschränkter Haftung. Mniej więcej oznacza to naszą spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, działającą na zlecenie niemieckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Berlinie, a więc to jest oficjalny portal informacyjny. Zresztą takich informacji, jak przeszukałem o klimacie w takich samych kontekstach, jest tam całkowicie sporo.
Jest strona oficjalna, urzędowa. Nie możemy się przyczepiać, że znalazłem artykuł na stronie satyrycznej. Nic dodać, nic ująć. Jedna wielka agenda obyczajowa, która z klimatem ma wspólnego tyle, co piernik do wiatraka. To nie o ocieplenie czy oziębienie klimatu tutaj chodzi, a o zespoły jakichś celów politycznych, tak zwanych postępów postępów, postępów rewolucji. Po prostu jedna wielka lewicowa, bo jakaż inna może tu być, ideologia. Dziś wyjątkowo nie musiałem się wysilać. Koń jaki jest, sami Państwo zobaczyli. Dziękuję.